Nam rzeczy do pieca, kuchni kaflowej. Sobie wypisałam tutaj wymiary. To są, słuchajcie, drzwi chlebowe, żeliwne. No były w takiej przystępnej cenie, no i ładne są, podobają mi się i na taką zaszczepkę. Wymiary 41 na 27, to są te zewnętrzne, a montażowe 38,5 na 24. Bardzo ładne są. Pomalowane są. Ważą ile? 5,5 kg. Cena 267,66. No, wybierałam takie nie najtańsze, ale takie, które mi pasują i nie najdroższe oczywiście. Co tu jeszcze przyszło? Zasuwa kominowa. 26 na 16. I taka jedna, zamówione są dwie. Będą potrzebne dwie. 64 zł. Chyba powinna być połączona, nie? Taka no, słuchajcie, ujdzie. Ujdzie, nie jest najlepszej jakości, ale ujdzie. Tutaj szyber obrotowy, żeliwny, inaczej zasuwa dymowa. Tutaj tak bierzemy, przekręcamy i o to się przekręca, nie? I to kosztowało 201,24, 6,8 kilo waży, a mierzy 20,5 na 30. Bez tego, nie? No, także na razie takie zakupy. Kafle są, zaraz wam pokażę, kafle są składowane. Trzeba je poczyścić. Jeszcze reszta jest na zewnątrz. Trzeba je poczyścić. Glinę. Glinę. Tam też mamy glinę. To będzie takim tradycyjnym sposobem robione. Jutro chyba po te cegły jedziemy zwykłe i chyba szamotowe. Także czekajcie na odcinki. Zapraszam serdecznie. Będę wszystko wyjaśniała. Może ktoś się skusi na taki piec. Idą ciężkie czasy i taki piec, wydajny piec, myślę, że będzie bardzo przydatny. Trzymajcie się. Do następnego. Czekajcie na następny film.